Dzień doberek, dzień doberek, słoneczko świeci i my zaczynamy, kochani, nowy dzień z naszym Bogiem. Zapraszam, zapraszam. Pozostajemy nadal w liście Jakuba, klimaty znajome, bardzo wiele mądrości. Każdy jeden wersek z pierwszego rozdziału jest po prostu mega ważny i głęboki. Dzisiaj sięgniemy sobie do siedemnastego wersetu. Wszelki dar dobry i wszelki dar doskonały pochodzi z góry i zstępuje od Ojca światłości, u którego nie ma zmiany ani cienia zmienności. To jest ciekawe. Niektóre osoby mówią, że Bóg Starego Testamentu jest inny niż Bóg Nowego Testamentu. Ja już wiele razy o tym mówiłam. E, można dojść do takich wniosków, e, czytając Biblię, e, ale również czytając Biblię mamy takie słowa jak to, kiedy Bóg mówi przez Ducha Świętego do nas, że On się nie zmienia. On się nie zmienia. Być może zmienia, zmieniały się ludy, być może zmieniały się osoby, które opisywały Boga, które interpretowały to, co On mówi. Zmieniały się czasy, zmieniały się sposoby działania Boga, zmieniały się mm, różne podejścia do tego, jak rozumieć, co Bóg robi i dlaczego. Ale On się nie zmienia. On nie jest chwiejny. On nie jest kimś, kto ma rozdwojony umysł. Bóg jest cały czas taki sam, jest dobry, jest szlachetny, jest e, wspaniały i prowadzi nas do dobrych rzeczy. I tutaj czytamy o tym. Tutaj o tym czytamy. Jeżeli masz wątpliwości, to tu jest napisane, że wszelki dobry dar i dobry, i wszelki dar dobry i wszelki dar doskonały, czyli to, co dobre i doskonałe, pochodzi z góry i zstępuje od naszego Ojca. Czyli nie ma takiej rzeczy, która byłaby dobra od diabła. Nie ma takiej rzeczy, która byłaby dobra od innych ludzi, od przyrody, która by pochodziła z technologii albo z tego, że dany kraj jakoś jest zarządzany. Wszystko, co jest dobre, pochodzi od naszego Boga. On jest definicją dobroci. On jedynie może nas pobłogosławić w doskonały sposób. I jeżeli nawet doświadczamy błogosławieństwa od innych ludzi, to, to to oznacza, że, że to Bóg nam błogosławi przez tą osobę. Ta osoba może być w ogóle nieświadoma tego, że jest narzędziem w ręku Boga. Ale to nie ta osoba nas błogosławi, tylko to jest Bóg. Co to oznacza dla nas? To oznacza, że po pierwsze, nie jesteśmy uzależnieni od ludzi innych, zdani na ich łaskę albo niełaskę. To nie jest tak, że jeżeli ktoś nam nie da dobrej pensji, to nie będziemy mieli pieniędzy. Dlatego, że To Bóg decyduje o tym, czy będziesz żył, czy nie będziesz żył. To nie jest tak, że my musimy jakby poszukiwać jakichś błogosławieństw poza Bogiem, jakby w innych miejscach. Możemy przychodzić do Niego bezpośrednio i prosić Go, a to, jak On zaspokoi, zaspokoi te nasze potrzeby, to już będzie zależało od Niego. Albo użyje ludzi, albo użyje jakichś, nie wiem, technologii, sposobów, systemów, nie wiem, pewnie jest dużo różnych możliwości, ale to od Niego pochodzi. I przez to, kiedy też dostajemy dobre dary, kiedy dostajemy jakieś, nie wiem, prezenty, błogosławieństwa, to też musimy oddawać chwałę Bogu, bo to On nam dał. Owszem, też musimy podziękować osobie, która przyniosła ten dar, ale, ale też dziękować Bogu, bo to od Niego pochodzi. To jakby z Jego serca wyszło. On po prostu tylko użył kogoś, żeby nas pobłogosławić. Tak więc za każdym razem, kiedy, kiedy ktoś tobie coś da, pobłogosławi ci, pomoże tobie, podniesie ciebie, da ci dobre słowo, to pochodzi to od Boga. Pamiętaj, że Bóg wysyła sygnały, żebyś rozpoznał Jego miłość, żeby ta miłość mogła roztopić twoje serce, żebyś mógł być przywiązany do Boga jeszcze bardziej. Nie przypisuj ludziom tego, co pochodzi od Boga. Jeżeli ktoś robi coś dobrego i kieruje uwagę na siebie, to dlatego, że jest nieświadomy też tego, co robi Bóg i że Bóg istnieje. I on próbuje tą chwałę yy, i podziękowania sobie zagarnąć, a tymczasem on również powinien oddać chwałę Bogu, że Bóg go użył. Kiedy możesz komuś pomóc, to dziękuj Bogu. Boże, dziękuję Ci, że mogę pomóc komuś, że mogę kogoś pobłogosławić, że używasz mnie, że ja, że, że, że jestem narzędziem w Twoim ręku, że mnie użyłeś do tego. Dziękuję Ci. Wiem, że dałeś mi pieniądze nie dlatego, że ja je teraz mam, tylko dlatego, że one mają służyć Twojemu królestwu i Twoim celom. I dziękuję Ci za to, że mogę mieć udział w błogosławieniu innych ludzi. To jest zaszczyt dla nas. To jest największy zaszczyt dla nas, kochani. I kiedy dostajemy i kiedy dajemy, oddajemy chwałę Bogu, bo to jest z Niego i dla Niego i przez Niego. Jemu niech będzie chwała za wszystko, co mamy w naszym życiu. To jest dobra, dobry moment, żeby wziąć kartkę papieru i spisać wszystko, co ostatnio dostałeś w tym tygodniu. A nie chodzi tylko o materialne rzeczy. Chodzi o błogosławieństwa, kiedy zostałeś pokrzepiony, kiedy e, nie wiem, ktoś wypowiedział jakieś słowa, ktoś podszedł ciebie, przytulił, gdzie zjadłeś dobry posiłek, gdzie doświadczyłeś czegoś dobrego. Wypisz te rzeczy. I wypisz też rzeczy, które sam dałeś innym ludziom. I dziękuj za te wszystkie rzeczy Bogu. I za to, co dostałeś, i za to, co dałeś. Bo to On był źródłem tego wszystkiego. I On w naszym życiu działa. On jest czystą dobrocią. Wszystko, co dobre, jest od Niego. Amen.
Dziękujemy Ci, Boże, dziękujemy Ci za Twoje błogosławieństwo, za to, że nam dajesz i za to, że my możemy dawać, że uzdalniasz nas do dawania, że dajesz nam coraz większą radość w tym dawaniu, że możemy stawać się podobni do Ciebie w tym dawaniu. Od Ciebie pochodzi wszystko, co dobre i dziękujemy Ci. Dziękujemy Ci, że możemy żyć, że dzisiaj wstaliśmy i że mamy powód do życia, że mamy powód do dziękowania, że tak wiele rzeczy robisz dla nas, żebyśmy byli, czuli się kochani. Chwała Tobie za to wszystko. Amen. Amen, kochani. I tym optymistycznym akcentem zakończymy dzisiejszą audycję, <laughs> dzisiejsze, dzisiejsze spotkanie. Błogosławię Was, dziękuję Bogu za Was i dziękuję Ci, Boże, że mogę służyć Wam, że możemy sobie nawzajem usługiwać. To jest wielki przywilej dla nas, wielka radość. Do zobaczenia jutro. Trzymajcie się z Panem Bogiem.